Microsoft Publisher, czyli program do robienia publikacji tekstowych, ale w dzisiejszym odcinku będę musiał zrobić w tym programie miniaturkę na YouTube, więc zapraszam do oglądania. Siema, z tej strony Propix osiem i zanim zaczniemy, powiem tyle, że nie polecam robić w Publisherze miniaturek. Jeżeli tak robicie, to polecam zmienić program, ale już nie przedłużam, lecimy z, z tematem. Wszystko zaczęło się od pustej strony A cztery, następnie wkleiłem na nią zedytowany screen z YouTube'a. Ustawiłem jego wielkość i zabrałem się za pobranie logo Publishera. Po pięciu minutach szukania pobrałem to. Tak, aha, click in order. Dobra, boty. Czekajcie, teraz Q. Q czy dziewiątkę? Dziewiątkę mam kliknąć. Małpa. O. I wkleiłem do miniaturki, ale stop! Musiałem wszystko zrobić od nowa. Zapomniałem nałożyć rozmycie na zdjęcie w tle. Po zrobieniu tego mogłem przejść dalej. Miałem problem z, z dopasowaniem z zdjęcia do wielkości dokumentu. Jeżeli ktoś robi w Publisherze miniaturki, to naprawdę to jest taka udręka. Próbowałem dodać drop shadow na zdjęcia. Mogę to dodać jakiś drop shadow. Style. Word art. Nie, dro-, word art. Czekajcie, projekt strony. Czy jest tu w ogóle jakiś drop shadow, żeby zrobić? Prosty. Może o, ojejku. Próbowania zdobniki, ogłoszenia. Czasy i pole, informacje służbowe. Ale nie udało mi się to. Następnie zrobiłem tekst, ale naprawdę była to niezła udręka. Bo... Proszę was, jeżeli robicie miniaturki w Publisherze, to będzie program, bo po prostu. No i dobra. Arial Black. Okej. Mm, mm. Mm, Gothic. Argumentum Sans Black. Poczekajcie, nie Argumentum Sans, tylko Black. Black ma być. Mm. Mm. Dobra, okej. Mhm, dobra. Teraz poczekajcie, style. Nie, formatowanie tekstu Word Art. Dobra. Zielona kształtu. Dobrze, okej. A kontury kształtu. Mhm. Więcej kolorów konturów. Okej.
Bo lepsze będzie, o tak zrobić po prostu czarny. Aha, grubość linii. Grubość linii. Okej. Czekajcie, jeden i pół punkta. No dobra. Kontury. Grubość, trzy punkty będzie chyba git. Czekajcie. Word art, word art, word art, word art, word art, word art. Efekty kształtu, zaraz mamy tak. Po, poświata, poświata. Dobra. Dobra, word art. Efekty kształtów, cień. Mm. Mhm. Czekajcie, kontury kształtu. Brak konturów, dobra. Efekty poświata, wygładzone krawędzie. Skos, nie. A to brzydko wygląda, dobra. Obrót. Ojaju. Perspektywą. Nie, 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 nie. Nie będziemy się bawić perspektywą. Uf, ale początkowy pomysł na ten odcinek miał być, że robię miniaturkę w Wordzie. W Wordzie to się tak nie da. Ctrl Y ponawiania. Okej, akcji, dobra. Tylko że jeszcze teraz tutaj generalnie chcę zmniejszyć spacing, tylko jak się zmniejszało spacing? A, tu się zmniejszało spacing. A. Tu masz spacing, zmniejszasz sobie jak chcesz. Tu. Odkryłem, gdzie się stylizuje tekst w Publisherze. Zeszło mi z dziesięć minut. I tak prezentuje się efekt finalny i macie porównanie z pracą zrobioną w Kricie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem. Zobacz inne filmy na kanale. Do zobaczenia.